Drop zone to the blocks gone.
Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito, witam was w kolejnym odcinku z Dragon Ball Z Dokkan Battle. Dzisiaj wam powiem i pokażę, jak zdobyć wszystkie 7 kul, wszystkie te 7 kul podczas eventu, który jest w trakcie czwartej rocznicy właśnie w Dokkan Battle na globalnej wersji. Za zebranie wszystkich 7 kul można było jedną kulę dziennie zdobyć, teraz już minął tydzień, można zdobyć wszystkie kule naraz. Także możecie wszystko po prostu zdobyć w jeden dzień, jeżeli wcześniej tego nie robiliście. Za zebranie wszystkich 7 kul odblokowujemy specjalny event. Tam mamy parę misji. Jak odblokujemy ten event, to później odblokowuje nam się Extreme Z Battle z Omega Shenronem, gdzie kolejne są do zdobycia DS-y, medale do zdokanowania bodajże GT Goku i tak dalej, i tak dalej. Ale skupmy się na kulach. Tutaj mam listę, to jest akurat lista centralnie z Wikipedii Dokkana, jeżeli ktoś by nie wiedział albo samemu sobie szukał. Mamy listę, jak zdobyć te kule, także zobaczmy najpierw tutaj na ekran. Jeżeli chcecie sprawdzić jeszcze, ile macie kul, klikacie tutaj po lewej stronie Shenron. Tutaj mamy te zwykłe, standardowe kule, a tutaj są te popękane właśnie z eventu GT. Także zrobimy sobie dzisiaj przy okazji siódmą kulę, a jak je najpierw zdobyć? Także zobaczmy na całą listę, więc tak, pierwsza kula, w sensie pierwsza tutaj pozycja, to mamy Obtain one support item Oolong and clear stage 1 of special event Wish upon an Eternal Dragon, czyli podczas robienia pierwszego stage'a musimy zdobyć support item Oolong. Oolong to jest ten support item ze świniakiem, jeżeli się nie mylę, także wchodzimy sobie normalnie w eventy, szukamy ten event, na którym zdobywa się te właśnie smocze kule, bodajże to jest ten, dokładnie, tutaj mamy 7 misji, mamy pierwszą misję. Przechodzicie tą misję i musicie po prostu wydropić ten item Oolonga. Zobaczmy, czy to tutaj jest pokazane, co wypada. Dokładnie, czyli po prostu musicie zdobyć ten item, czyli tak naprawdę musicie przejść tą misję i to wszystko. Jeżeli chodzi o zdobycie drugiej kuli, to mamy dwie gwiazdki. To mamy po angielsku obtain one training item secret water and clear stage 2, bla bla bla. Czyli znowu wystarczy po prostu przejść stage, bo jak widzicie, jak możecie zobaczyć tutaj sobie w grze, w pierwszym stage'u wypadają tylko te oolongi, w drugim stage'u wypada ten training item, który też potrzebujemy, więc tutaj nie ma żadnych problemów. Trzecia misja. Jeżeli chodzi o kolejną kulę, to mamy form a team with at least one character possessing the link skill Turtle School and clear stage 3 of the special event, czyli krótko mówiąc, potrzebujemy jednej postaci, która ma link Turtle School. Takie postacie to są te powiedzmy z pierwszego Dragon Balla, czyli na przykład Możecie to zrobić w ten sposób i ręcznie poszukać. Możecie też wejść tutaj i tutaj mamy link skille. Możecie tutaj tego wyszukać, ale troszeczkę tego jest. Albo wpisać w Wikipedii ten link skill Turtle School i sobie kliknąć i zobaczyć. Także tak to się prezentuje. Zobaczmy na przykład na Roshiego i mamy Turtle School. Klikniecie w detale i widać, jakie postacie posiadają ten link. Także po prostu robimy team, który posiada przynajmniej jedną taką postać. Nie wiem, może dla pewności weźcie dwie, żeby na pewno zadziałało, po co się w razie czego męczyć. Link Turtle School i wykonujemy trzecią misję z tego eventu, który Wam pokazywałem. Misja numer 3. Teraz kolejna kula to mamy Form a team with at least one Pure Saiyan category character and clear stage 4, czyli potrzebujemy team przynajmniej z jedną postacią z kategorii Pure Saiyans. No to większość Saiyan ma ten link skill, jeżeli się nie mylę. Zobaczmy tak na szybko. Pure Saiyans. No na pewno Vegeta ma, tak? Na pewno Vegeta ma Pure Saiyans. O, ten Vegeta chociażby powinien to mieć. Też nie ma? Ok. A, to jest kategoria Pure Saiyans. Ok, nie link, tylko kategoria. No to jeszcze łatwiej. No to przechodzicie w kategorię i mamy Pure Saiyans, dokładnie. Czyli jest jeszcze łatwiej, większość Saiyan dosłownie ma tą kategorię, więc bez problemu. Robicie znowu team, który posiada przynajmniej jedną taką postać i przechodzicie czwarty stage w tym evencie, który Wam pokazywałem. Ten event ma 7 stage'y, każda misja daje jedną kulę, także tutaj czwarty stage i wykonujemy to z postacią z kategorii Pure Saiyans. Także tak to się prezentuje. Kolejna sprawa, kolejna kula to mamy Form a team with at least one character possessing the link skill Super Saiyan and clear stage 5 of the special event, czyli będziemy wykonywać piątą misję, potrzebujemy postaci z linkiem Super Saiyan, czyli ponownie większość po prostu Saiyan ma taki link. Przykładowy Goku Super Saiyan ma, więc potrzebujecie przynajmniej jedną taką postać i wykonujecie piątą misję i zdobywacie kulę. Kula przedostatnia do zdobycia to mamy tak: Form a team with super type characters of only one type and clear stage 6 of the special event. Co to nam daje? To znaczy, że musimy stworzyć team z postaci typu super, tylko postacie super i jeszcze muszą być jednego typu, czyli jednego koloru, czyli na przykład, tak jak ja tutaj mam przygotowany Team Super STR. Wszystkie postacie są typu super, jak widzicie tutaj w rogu zawsze jest ta ikonka.
Wszystkie są typu super plus są jednego koloru, więc takim teamem robicie stage szósty i mamy przedostatnią kulę. No i ostatnia kula, którą zrobimy właśnie teraz, czyli form a team with at least one Majin Buu Saga character and clear stage 7, czyli potrzebujemy przynajmniej jednej postaci z Majin Buu Saga. Jeżeli się nie mylę, to chociażby jakikolwiek Buu albo Vegito fizyczny chyba jest z tej kategorii. Majin Buu Saga, tak, dokładnie. Mamy kategorię Majin Buu Saga, więc weźmy sobie ten evencik, po prostu jedną postać tam wpakujemy, albo dwie, na wszelki wypadek, żeby ewentualnie tego nie powtarzać. Cyk, poziom hard. A, i za każde zdobycie kuli, za każde przejście tego tak jakby zdobywamy 4 DS-y, więc to jest naprawdę fajna sprawa. 4 DS-y to piechotą nie chodzą, więc super opcja. Dobra, weźmy sobie tego naszego Vegito, niech będzie. Boom, niech będzie Vegito. I na przykład jeszcze jakąś drugą postać w razie czego, just in case, żeby to na 100% zadziałało, żeby później się nie męczyć. Wywalmy na przykład tego, wpiszmy sobie Buu, czy zadziała. Jaki Buu, jaki Buu, na przykład fizyczny, czy będzie z Majin Buu Saga. Majin Buu Saga jest, więc bierzemy Buu, cyk i nie powinno być większych problemów, bo musimy mieć przynajmniej jedną postać z Majin Buu Saga. Wzięliśmy dwie, więc spoko. I jak widzicie, tam był już zapowiedź, że jak zdobędziecie 7 kul, to macie odblokowany special event. Jak zrobicie ten specjalny event, który tam bodajże ma, nie wiem, z 5-7 misji, coś w tym stylu, to odblokowujecie Extreme Z Battle, na którym z tego co pamiętam walczymy właśnie z Omega Shenronem i zdobywamy nową postać Goku, Kid Goku GT, czyli tego małego Goku GT, typ Intelligence oraz wszystkie do niego medale, jak zrobimy 40 stage, z tego co widzę. Tak, 40 stage daje nam medale, na Wikipedii można sprawdzić. A aż do 50 stage'a daje nam jeszcze więcej kart, także ciekawa sprawa. Czyli do 50 stage'a warto robić ten event, jak to wszystko odblokowujecie, jak to wszystko odblokujecie z tym Omega Shenronem. To jest coś w stylu Jirena, z tym, że chyba na Jirenie w ogóle nie dostawaliśmy karty, jak był Extreme Z Battle z Jirenem, a tutaj po prostu na tym evencie, pokonując Omega Shenrona, mimo wszystko dostajemy kartę Goku GT. Także tak to się będzie prezentować. Więc po prostu śmieszna sprawa. Kończymy jedno, odblokowujemy drugie, kończymy następne, odblokowujemy trzecią rzecz. Także w sumie fajna opcja. Coś innego. Coś innego, nie ciągle to samo. <clears throat> Ok, jak widzicie, bang, mamy ostatnią kulę. Wszystkie kule zebrane. Jedna misja wpada, więc zapewne to jest ta misja, że dostanę 4 DS-iki. Czy nam coś to teraz daje, jak mamy Shenrona? <clears throat> Bo to, że się odblokują eventy, to wiem. Okej, zróbmy ten summon. Niech będzie. Robimy summon, co się stanie? Zobaczmy, co się stanie. Jest 7 kul, 7 popękanych kul, jest ten czarny smok z Dragon Ball GT. <laughs> Z fajeczką, mega fajna sprawa. Ha, ha, ha. <laughs> Jaki kozak to jest po prostu. I came here to grant your wishes. Okej, nie da się tego skipować, więc musimy chwileczkę poczekać. O, powiedział, że nie chce spełniać żadnych życzeń. Także wyśmiał nas po prostu pokrótce. I zobaczmy, co nam to da ciekawego. Kule zabrane. Nie ma życzenia, straciliśmy kulę. I sobie odleciał po prostu. I teraz prawdopodobnie powinien nam się odblokować event, jeżeli się nie mylę. New event! O! Widzicie? Jaka fajna sprawa? No. I mamy odblokowany event, tak jak wspominałem. Z tego, co jest napisane na Wikipedii, to po zrobieniu tego eventu odblokowujemy Extreme Z Battle. Także ciekawa sprawa. Mamy 7 stage, jak widzicie. Tak to się prezentuje. Także to by było na tyle. I tam macie też restrykcje w tym evencie, ale to może będzie następny filmik o tym evencie. Także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że Wam pomogłem. Tutaj jeszcze raz przedstawiam listę tych po prostu kul, jak je zdobyć. Mam nadzieję, że Wam się przyda. No i co? Widzimy się w następnym filmie. Na razie, cześć.